Kiedy w lutym 2011 roku weszła w życie ustawa o opiece dla dzieci do lat 3, na Podkarpaciu dysponowaliśmy zatrważająco niską ilością miejsc opieki dla dzieci do lat 3. To było kilkaset miejsc dla całego regionu. Wówczas przygotowaliśmy taką akcję promocyjną tego programu, który nazwał się bardzo, bardzo fajnie i miło pod tytułem Maluch, tak zdecydował minister pracy i polityki społecznej. Zrobiliśmy we wszystkich powiatach w naszym regionie spotkania z jednostkami samorządu terytorialnego, do których ten program został dedykowany. I drodzy Państwo, efekt mamy taki, że na dzień dzisiejszy, po 3 latach funkcjonowania tego programu, na Podkarpaciu mamy 1661 miejsc opieki dla dzieci do lat 3. Od 2011 roku w ramach programu Maluch wydatkowaliśmy kwotę prawie 9 milionów złotych dla całości województwa. Z tej kwoty miasto Tarnobrzeg skorzystało najbardziej, ponieważ tutaj zostało utworzonych 302 miejsca opieki dla dzieci do lat 3 na łączną kwotę prawie 2 milionów złotych. Także miasto Tarnobrzeg jest największym beneficjentem tego programu. W następnej kolejności jest miasto Rzeszów, Krosno oraz Dębica.
Gdyby nie program Maluch, zapewne nie byłoby żłobka miejskiego w Tarnobrzegu. A kwota, kwoty, o których mówiła pani wojewoda podkarpacka, była na tyle kwotą satysfakcjonującą nasz samorząd, że zdecydowaliśmy się poszukać po poszczególnych pozycjach, działach, paragrafach środków, które zabezpieczyłyby wkład własny samorządu i moglibyśmy zrealizować nie tylko inicjatywę powstania żłobka miejskiego w naszym mieście, ale jednocześnie w sposób, myślę, już lepszy zabezpieczyć potrzeby przedszkola integracyjnego, przedszkola numer 9, które wespół ze szkołą podstawową numer 9 dzisiaj tworzą, myślę, placówkę, której nie musimy się z punktu widzenia integracji zarówno dzieci z pewnymi dysfunkcjami zdrowotnymi, jak też dzieci, które żadnej dolegliwości im nie dolegają. Dlatego chciałem serdecznie podziękować, wyrazić satysfakcję, mimo że jak tak Państwo tutaj jesteście obecni, no, mam przed oczami całą dyskusję i batalię o powstanie żłobka miejskiego w Tarnobrzegu. Co do jego lokalizacji, co do jego przydatności, myślę, że ciesząca się popularnością ta tarnobrzeska placówka opieki nad najmłodszymi mieszkańcami chyba przesądza, że były to dobrze zainwestowane publiczne pieniądze.
W ubiegłym roku to była dla mnie i dla wszystkich pracowników niejako taka sytuacja nowa. I tutaj I my uczyliśmy się i dla rodziców była to nowa sytuacja, ale podołaliśmy i teraz już bazując na doświadczeniu z ubiegłego roku, ta praca idzie bez żadnych przeszkód, bez zbędnych przejść. Z informacji zwrotnej od rodziców wiem, że są oni zadowoleni. Także no, bardzo, bardzo nas to cieszy i chcemy zawsze podwyższać jakość świadczonych przez nas usług w odniesieniu do wypełniania zadań żłobka, czyli głównie chodzi o funkcję opiekuńczą, wychowawczą. Pojawią się też elementy edukacyjne.